Sprzedam Opla, Opel Insignia, najbogatszej wersji wyposażenia za, uwaga, jedyne 119 tysięcy złotych. Samochód jest z 21 roku, ma dwulitrowy benzynowy silnik o mocy 230 koni, 95 tysięcy kilometrów przejechany i naprawdę bardzo fajne wyposażenie. Mamy tutaj automatyczną skrzynię biegów, mamy oczywiście komputer pokładowy z nawigacją, mamy panoramiczny dach, naprawdę bardzo fajne skórzane fotele, dobrze trzymającą się w rękach kierownicę. Wygoda jak ta lala. Kolor przepiękny, czerwony, więc szybki. Naprawdę mega komfortowy pojazd za relatywnie bardzo fajne pieniądze. Jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, właściwie game changer w tym samochodzie. Masaż. Odkąd sobie tutaj usiadłem, przestawiałem to auto, jeździłem po placu, cały czas masuje mi odcinek lędźwiowy ten świetny fotel, także no ja osobiście nie chciałbym oddawać tego samochodu, ale niestety muszę, ale Ty możesz go kupić. Wpadaj do partnera Auto Kujawski w Gnieźnie, gdzie właśnie ten Opel Insignia z piękną funkcją masażu jest dostępny od ręki. A ja sobie tutaj jeszcze trochę posiedzę.